Wyżej!
Zawsze to jest to lepiej, jak wrócicie do domu z nagrodą i pochwalicie się swojej mamie i tacie.
Dawaj dalej, dawaj dalej! Sekundy masz gratisu! Podnoś!
Na pewno wam przygotuje lepszy obiad.
O, dawaj dalej!
Także zapraszamy tutaj wszystkich, którzy teraz dołączyli do udziału
Lewa! Lewa!
Sekundy masz już gratis.
i załóżmy oczekują na linii bocznej.
Jak to było?
Dawaj, dawaj, Ściana!
I dół nie trafił. Jeszcze wyleciało.
Szkoda było startować. Jak się nazywasz?
Subtelny Filip.
Jak?
Lepiej nie mówić.
Substelny?
Tak. Tak.
Poważnie?
No. Nie subtelny, tylko subtelny.
Pokazuję, jak ma przebiegać
Oj.
rywalizacja, ta konkurencja fizyczna.
Taki czas szedł.
Za ciosem, za ciosem! Za ciosem!
Jest to rozgrzewka.
Co?
Dawaj, nie!
Międzyszkolny Ośrodek Sportowy w Krakowie Nowej Hucie ma taką taktykę, że nagrody rzeczowe wędrują do ucznia bezpośrednio, z kolei puchar do szkoły. Więc zgodnie z polskim przysłowiem i wilk syty, i owca cała. Prawdopodobnie to już ostatnie zawody, jakie organizujemy przed okresem zimy, już na otwartym obiekcie. Pogoda być może nie jest komfortowa, ale też nie jest tragiczna. Można się pocieszyć, że zawsze mogło być gorzej. Przypomnę, że mamy ciepłą herbatę przygotowaną dla Was tutaj po lewej stronie. Wystarczy jej dla każdego, także wszyscy spotkań. Proszę. Przed nami jeszcze trzecie, a później zwycięzcy zagrają o złoty medal, a drugie miejsca o trzecią pozycję.
Pokazać się! Pokaż się! Szeroko, chłopie! Czemu nie uciekniesz na lewe skrzydło?
Dawaj to!
Zostaje, za dużo was w przodzie!
I wziął!
Nie ucieka ci! Chłopie!
Przecież nie będę to 10. Grzesiek, co ty chłopie śmiał? Przecież kurwa gram! Dawaj, dawaj, daj, nie kłóć się!
Tyłu!
Dobrze, nasz, panie sędzio.
I do przodu.
Przy tym systemie rozgrywek, a więc postaraliśmy się to jak najsprawniej przeprowadzić. Myślę, że dla Was to też miła informacja ze względu na pogodę. A więc mecze grupowe, następnie zwycięzcy grają o złoty, a drugie miejsce o brązowy medal.
Dawaj! Do końca walka! Nie ma czasu, Bucia!
Jak ja tam wszedłem, to nie okej.
I zakończyło się już spotkanie na boisku pierwszym pomiędzy 37 a 36. Wynik 1-0 wygrała szkoła numer 36. A więc po przerwie krótkiej na tym boisku zagrają Salezjanie kontra 36. Zawodników przybył, aby się posilić ciepłym napojem. Oczywiście to specjalnie dla Was przygotowane, więc proszę się nie krępować i korzystać.
Lepiej tam se głowę na chwilę strzelać.
Jak wcześniej wspomniałem, zakończenie z dekoracją przewidujemy na około godzinę 12. Więc cały turniej w porywach 2 godzin. Myślę, że dosyć sprawnie i zgrabnie, bo nie chodzi o to, żeby tutaj przesiedzieć 6-8 godzin, ale żeby w łatwy, prosty sposób wyłonić najlepszego w turnieju o Puchar Niepodległości, który organizuje Międzyszkolny Ośrodek Sportowy Kraków Nowa Huta wraz z Porozumieniem Dzielnic Nowohuckim, dzielnicą 14, 15, 16, 17 i 18, które to dzielnice ufundowały nagrody rzeczowe. Z kolei Międzyszkolny Ośrodek Sportowy, boisko numer 2, Luborzyca 48, boisko numer 3, 44, 42.
Dwie ważne.
Po tych meczach będziemy wiedzieli, które drużyny zagrają o złoty, a które o brązowy medal. Są to ostatnie mecze w fazach grupowych.
Kurde! Jeszcze raz!
Nie idzie wer.
Jak ja nie idę.
Czyli pierwsza i trzecia są klepa, okej? Czekaj chwilę. Aha, za nietrafienie bramki 3 sekundy, za ominięcie pachołka sekunda. Okej, więc róbmy też dokładnie. Dokładność, celność i w miarę szybko odpowiedź zdobycia. Gotowy? Hop! Dobra, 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 dobrze. Dawaj, klepnij, klepnij! Tutaj! Sekunda kary. Dawaj dalej, dawaj dalej! 4 sekundy za dużo. Ominąć pachołek, dawaj, dawaj! Dawaj! Dalej.
A ja pozwolę sobie przy okazji wspomnieć opiekunom oraz Wam wszystkim, drodzy uczestnicy, Międzyszkolny Ośrodek Sportowy w Krakowie Nowej Hucie ponownie organizuje quiz Sprawny, Dobry, Mądry Kibic.
Jest, dobrze. Ściana! I go. Powiem ci, że jesteś ex aequo pierwszy, mimo kar. Mimo kar, no. 4, 25 i 3 sekundy kary, tak?
Pierwsze etapy oczywiście wewnątrzszkolne zostaną przeprowadzone do 31 stycznia już 2015 roku, czyli przyszłego, a później w okresie kwietniowym lub majowym spotkamy się na finale ogólnokrakowskim.
Za nietrafienie 3 i tu ominąć pachołek na pierwszy. Postać nazwisko? Jeszcze raz. Imię? Ty mówi, to się obraca. To jest nurkowanie, ale to nie tutaj.
Także również Was zapraszam do udziału w tym quizie.
Jest
Informacje te na pewno przekażą Wasi opiekunowie, do których już powędrowały
Będziesz trzecia piłkę znowu slalom, ściana, znowu powrotna, tak?
komunikaty w tej sprawie. Również jeśli odwiedzicie naszą stronę internetową, tam te informacje są zamieszczone.
Uwaga! Hop!
Więc warto się również zainteresować
Ściana, ściana, ściana!
tą dziedziną wiedzy.
Poczekaj, i uderz, pierwszej, pierwszej musisz. Zabieraj piłkę drugą. No jedź, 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 jedź dalej, jedź dalej, dobrze, dobra. Dobra, jedź, jedź, nie szkodzi, jedź, jest okej. 4 sekundy kary jeszcze na pewno. Strzał. I bierzesz tą piłkę, tą, slalom.
Widzimy zmagania na torze przeszkód. Któryś z uczestników naszego dzisiejszego turnieju zmaga się teraz tam.
Ściana. Do pustej.